Kuala, a dzisiaj mamy kolejny opening po aktualizacji. W sklepie zrobili taką zmianę, że <clears throat> są megaboxy za 1500. I mam opening. Nie wbiłem jeszcze tego ośmiobitowca. Maksować go będę może kiedy indziej. No więc zacznijmy opening, bo nie mam już nic innego do powiedzenia. Można zostawić łapkę w górę, suba na kanale z dzwoneczkiem. No i co, przechodzimy do openingu. Hu, hu, hu. Nie będę wam <laughs> mówił, co dropię, no bo to tak każdy już to robi, więc po co ja i też muszę to robić, nie? Będę mówił, jak mi dropnie coś pożytecznego, co mi się przyda. No dobra, jeden bilet do Jessie, nawet okej. Daryl, Colt. No tutaj nic dobrego. A i obstawiam, że znając moje szczęście, pewnie nic mi nie dropnie. Nie jestem pewien, czy ten film będę montować, więc nie wiem, czy będę montować, czy nie, więc no nie wiem. Zastanowię się po nagraniu tego odcinka. O, 5 klejnotów przyda się. Del Primo. W ogóle specjalnie teraz wbiłem Daryla na 15, żeby mieć na trzeciego megaboxa, nie? Bilet. W ogóle ja się cieszę, bo jest wielka gra. I kto zauważył, w ogóle zamienili napad z zadymą miejscami, nie? Dobra, teraz big boxy. Uwaga. Ajajaj, 5 gemów, dobra. Drugi. Leon, dobrze. Daryl i Tick. 8 gemów, dobrze. Odrzuć. O, 43. No to się szykuje kolejny box chyba. Ty, chwila. Punkty. Czekaj, czekaj, czekaj. 340. Tam 210. <laughs> Mam 120. Ej, no nie. To może poza odcinkiem kupię. Jeszcze się zastanowię. Ach, kurde. Dobra. Megaboxy. Błagam.
Ile przedmiotów? Łokciem klikam. 5. Ło. El Primo, Nita, do Leona. No to czyli już wiadomo, że kupię. Do Bo i do Penny. Dwa te bonusy i podwajacz żetonów. Dobra. I tam. Dobra. Co? Jeden raz było? Aha, dobra. To nie miało być tak, jak jest. A no więc otwórzmy sobie dużego boksa, więc w czym problem? No może coś mi wydropi. Do Dynamike'a, Daryla. Jest, do Tary. No dobra. No opening tak jakby się niby udał, bo dostałem to, co chciałem akurat. No, PowerPointy. No do Leona. Kupuję. Leon moc ósma. Jezus, telefon mi wypadł z ręki. No jeszcze miałem plan kupić skina do Tary. No więc kupmy. Albo w ogóle wypróbuję, bo nie widziałem, nie testowałem go. Czy ma jakieś efekty, czy tylko model zadymiarza. No ale... No chyba tylko wygląd, nie? Nie no, ale tak to spoko nawet skin taki... Takie detale są jakby, nie? W tym skinie, ale tak to szkoda, że tylko jednego megaboxa można było kupić. No ale trudno. No ale przynajmniej coś, nie? No to skina do Tary kupujemy. A, dobra. I tak nie będę kupował innych skinów, więc... Ech, dobra. No cóż, no myślałem, że będą trzy do kupienia, ale... Tak to nie. Dobra. Leon moc ósma, Jezus Maria. To tylko czekać na inne oferty, no co? <laughs> To do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!